Cześć kochani, witam serdecznie. Zapraszam na MASZ WIADOMOŚĆ. Zobaczmy, jaka wiadomość dzisiaj, kochani, do Was <clears throat> tutaj przybywa, że tak powiem. Zobaczmy, dla kogo to czytanie będzie dzisiaj. Zobaczmy. Kochani, chciałam jeszcze powiedzieć, że okres teraz na czytania prywatne, okres oczekiwania, no wiecie, to jest różnie. Ja nie mogę, kochani, Wam zapewnić czytania z dnia na dzień. Nie zawsze. Czasami tak jest. Czasami to wyjdzie, jak spontanicznie piszecie, czy potrzebujecie konsultacji, bo jakiś termin mi tam wypadnie, czy akurat mam chwilę, bo coś tam się u mnie w grafiku zmieni. Także może być tak, że ten termin od razu będzie, a może i być tak, że no niestety trzeba poczekać, także różnie to może, kochani, być. Dobra. Dobra. Zobaczmy, co dzisiaj tutaj Tarot ma dla Was do powiedzenia. Dobra. Miałam, kochani, Wam zrobić na znaki zodiaku, ale powiem Wam szczerze, że no ja z tym czasem to Wam powiem, że no ciężko jakoś to tutaj u mnie wygląda. I może być jeszcze ciężej, bo zamierzam zacząć studia podyplomowe. Nie wiem, czy mi się to uda, czy jednak zadecyduję, czy nie, ale no zawsze coś tam u mnie jest. Dobra. Zobaczmy, co na spodzie talii, jaka energia tutaj główna do tego czytania. O, rycerz kielichów, super. No kochani, rycerz kielichów, jakaś propozycja spotkania, ktoś tutaj puka do Waszych drzwi, przychodzi tutaj z jakąś ofertą. Jeżeli chodzi o pracę, to coś tutaj, kochani, dla Was może fajnego się pojawić. Jeśli relacyjnie, no to może jakaś randka, może spotkanie. Zaraz będziemy tutaj, kochani, patrzeć. O, i kochani, kolejny rycerz. No może nawet więcej tutaj tych spotkań, jakaś konkurencja między osobami, może tych osób tutaj gdzieś jest więcej. <laughs> No zobaczymy, jak to dalej się, kochani, przedstawi, ale no ktoś tutaj albo Was, tak jak mówię, gdzieś zaprosi, może jakaś propozycja, kochani, może jakieś informacje dostaniecie, które no mam wrażenie też będą pozytywne. Zobaczymy oczywiście, kochani, co dalej. Ktoś tutaj do Was przybywa lub jakieś wiadomości, informacje, zaproszenia, Też jakieś podarunki. Ktoś tutaj Wam coś, kochani, oferuje. No dobra, to patrzymy. Dobra, trochę to do góry dam, żebym miała tutaj więcej miejsca. O, i szóstka mieczy. Odejście, uzdrowienie. Także może być tak, że to, że ten ktoś się tutaj pojawia lub ta informacja tutaj, informacje, które przychodzą, prowadzą do tego, że coś tutaj u Was idzie dalej. Zostawiacie stare i ruszacie naprzód. Bardzo fajne energie, także no zobaczymy, kochani, co dalej. Wow, super. No mówię, jest dużo ruchu, jest pójście do przodu, może jakaś właśnie relacja tutaj, może ktoś tutaj w końcu, wiecie, no coś tutaj w tych energiach się rusza, jest postęp. Także jest też jakiś sukces, także może czekaliście na to od jakiegoś czasu, może myśleliście dużo o tej osobie, czy to coś, co miało do Was, kochani, przyjść i może właśnie to są osoby, z którymi może zaczynacie się spotkać, ale coś rusza do przodu, jest postęp w końcu, wiecie? No fajnie, super. No i szóstka monet. Pięknie, lubię szóstkę monet, bo ona pokazuje, że nie tylko jedna strona daje, ale też druga. Tutaj jest wymiana, tutaj jest równowaga, taka, wiecie, równowaga w materii, że tak powiem. Ktoś tutaj, ja może dużo z siebie dawałam i w końcu ten ktoś tutaj, wiecie, rusza w moją stronę i daje mi, tak jakby ta energia się tutaj tego dawania i brania wyrównuje. Bardzo też pokazuje mi się tutaj mocno, może ten ktoś przybyć z dobrymi informacjami, z jakimś prezentem, z jakąś ofertą. Może to być naprawdę jakiś podarunek od tej osoby. Bardzo fajnie. Także prezenty albo też, no nie wiem, wyrównanie finansów. Może jakaś to, może ten rycerz tutaj i ten pod spodem, który tam był, pokazują też, wiecie, jakieś dodatkowe premie, jakieś no, prezenty, coś tutaj dostajecie, także będziecie wiedzieć sami, kochani, co Wy tutaj dostaniecie. Może właśnie ta osoba stanie przed drzwiami Waszymi niespodziewanie i coś rusza do przodu, zostaje Wasze myśli, to co gdzieś nad czymś może wcześniej, że tak powiem, jakieś tematy rozkminialiście, to idzie dalej. No jest ogromny postęp tutaj. Jeżeli patrzycie to czytanie, oglądacie na relacje, to naprawdę tutaj rusza coś z kopyta do przodu.
Wow, i nowy początek. Pięknie. As buław, nowy początek, nowe może romanse. No gorąco, ta buława tutaj płonie, wiecie? Także może ten rycerz, wiecie, z tą gorącą buławą tutaj do Was zawita. No jest ogień, jest chęć nowego początku, jakiś nowy plan ktoś może tutaj miał, wiecie? Super, bardzo fajnie. Okej. I siódemka buław. Ale ktoś tutaj się trochę broni. Ktoś tutaj się trochę broni. Fajnie tutaj wszystko, wiecie, idzie do przodu. Czujecie, że w końcu coś rusza, ale z drugiej strony, tak jakbym widziała trzeba tutaj troszkę, wiecie, na to spojrzeć tak, wiecie, chłodnym okiem może i tak nie za dużo od razu, nie wszystko. Może właśnie ten ruch tej osoby, czy tego czegoś, co do Was przychodzi, też powoduje w Was takie uczucia czy emocje, które mówią, aha, o tutaj trzeba troszeczkę, wiecie, troszeczkę muszę zobaczyć na siebie, czy mi to pasuje, czy nie. Muszę, bo to tak widzę, jakby to był taki naprawdę najazd nawet czegoś, jakiejś tutaj energii i tak mówicie, o hola hola, tutaj muszę troszkę, trzeba troszkę uważać, albo po prostu no mieć na to oko, nie? Także troszkę <laughs> trzeba będzie się nawet może bronić, może to będzie ktoś lub jakaś energia, która no zobaczycie, że może być też troszkę natarczywa i poczujecie, że ojej, tutaj naprawdę się dzieje, jest intensywnie i no muszę tutaj troszkę, wiecie, jakąś granicę postawić. Też tak może być. No dobra. Ja bym chciała zobaczyć właśnie, od czego tutaj odchodzicie, co tutaj zostaje uzdrowione, co idzie dalej. Co było? A, okej, już wiem. Mówię, może było brak kontaktu, bo pokazał się wisielec. Może było właśnie zastój w jakiejś znajomości. Może trzeba było, wiecie, wycofać się, ta osoba czy wy, i by coś przemyśleć, by zobaczyć inaczej sytuację. Albo był po prostu brak kontaktu. Po prostu była zawieszona energia. Trzeba było coś przemyśleć, przeanalizować, po prostu zobaczyć coś inaczej. Albo wy patrzycie, że coś wygląda inaczej, może ta osoba się zmienia. Może te informacje, które przychodzą, są inne, takie, które chcieliście usłyszeć. Dobra.
Dobra, tu jest dla mnie jasne, wiecie, ja bym chciała zobaczyć, przed czym tutaj jest ta obrona, bo to mnie tak tutaj troszkę zastanawia. Wszystko pięknie, ładnie, a tutaj Wy troszeczkę, tak jakby widzę, no, jakby karty mówiły, trzeba się tutaj jakąś granicę postawić, nie? Dlaczego? Dlaczego siódemka buław? Okej. Arcykapłanka. No tak jak mówię, może tutaj są do końca, czujecie, że są jakieś niejasności, że to jest jeszcze takie nie do końca czytelne, otwarte, tu może gdzieś intuicyjnie czujecie, że po prostu trzeba to troszkę tutaj jakąś granicę postawić. Ja muszę się chronić, może nie wiem przed czym, ja tego nie wiem, wy wiecie przed czym wy chcecie się chronić. I tutaj jest takie właśnie, bo nie wiem jak będzie, bo może kiedyś były tutaj jakieś tajemnice, coś było niejasnego. Także ta strona takiej niejasności w tym, takiego może tak, może nie, taka niepewność jest i ta niepewność tutaj właśnie powoduje, że tutaj trzeba troszkę się chronić. Ja uważam to jako okej, bo takie podawanie się też na tacy, bez patrzenia na wszystko, bo ktoś raz zapuka, przyleci tutaj nie wiadomo z czym i wiecie, oferty, jakieś prezenty i chodź, spotkamy się, miłości wyznawanie. Trzeba zachować tutaj też w tym siebie i ja to tutaj tak widzę. Nie widzę tego w ogóle negatywnie. Jeszcze sobie tutaj dobiorę jedną kartę do tego. Okej. Trochę ochrona właśnie przed tym, może przed zbliżeniem. Może ta osoba, wiecie, no tutaj, wiecie, miłości, nie wiadomo co i chęć połączenia się, bądźmy na zawsze, albo też chodzi o łóżko po prostu, o seks. I gdzieś tutaj będzie taka jeszcze postawienie tej granicy, że dobra, poczekajmy, nie ma tu od razu co tego silnego połączenia i łączyć się po prostu. Także albo wy po prostu mówicie, jeszcze muszę poczekać, dać czas sobie i wzbraniam się też właśnie przed tym połączeniem, jakiekolwiek to połączenie jest, kochani. Czy to chodzi o fizyczne połączenie, czy to chodzi o emocjonalne, czy chodzi po prostu o, nie wiem, podpisanie jakiejś tutaj oferty, propozycji, która tutaj do Was przychodzi. No dobra, zobaczmy, co z tego tutaj wynika.
No, wynika, kochani, chęć stworzenia stałej relacji. Chęć stworzenia związku. Albo jeżeli oglądacie to czytanie na pracę, czy na inne tutaj tematy, to jest tutaj, wychodzi na to, że będzie jakieś jednak te połączenie, podpisanie umowy, podpisanie kontraktu, wspólnota jakaś z inną osobą, tworzenie tego i też dbanie o swoje środki finansowe jak najbardziej, o swoje finanse, o to, co mam, o bezpieczeństwo swoje i poczucie właśnie tego bezpieczeństwa. I bardzo dobrze to tutaj, kochani, wygląda. Bardzo dobrze, bo ta sytuacja, to połączenie, ta miłość, ten związek, ta relacja, jeżeli będzie tutaj działanie na tym polu, to przyniesie Wam poczucie bezpieczeństwa i stała relacja. No dobra, super, bardzo fajnie. Także spodziewajcie się tutaj, że coś tutaj idzie do przodu. Jaka rada dla Was? Jaka wskazówka? Ok, trójka mieczy. No trójka mieczy mówi właśnie o tym bólu, <clears throat> o zranieniach. Tutaj w tym czytaniu widzę to jako zwrócenie uwagi na to właśnie, co było kiedyś. Nie wiem, czy ta osoba właśnie do Was wraca, czy to jest osoba z przeszłości, czy nie. To mi się tutaj nie pokazuje za bardzo, ale tak jakby karty chciały pokazać, że uważaj, że <clears throat> wiele rzeczy może boleć i tak jak tutaj fajnie, bo też bronisz się, stawiasz granice i mówisz może czego oczekujesz, czego potrzebujesz i stawiasz tutaj jakieś bariery. Także ta karta mówi o tym, że może w przeszłości gdzieś te doświadczenia złe były i trzeba też zwrócić na to uwagę, żeby nie dać się ranić, ale też nie ranić innych osób. Zwrócić uwagę po prostu na te emocjonalny ból, który Ty możesz zadać albo kiedyś został zadany Tobie. Tak jakby Tarot chciał tutaj, żebyś zwróciła na to uwagę. Wy wiecie, kochani, na pewno o co chodzi. Jeżeli wiecie, to napiszcie w komentarzach. Jestem ciekawa, co wy tam macie właśnie. No dobra, okej, kochani, ja Wam dziękuję. Pozdrawiam serdecznie. Oczywiście zapraszam na czytania prywatne. Do mnie jest mail podany w każdym opisie filmu na dole. Także jeżeli macie ochotę, kochani, piszcie. Oczywiście zapraszam do lajkowania, do komentowania, do podbijania filmu i do wspierania oczywiście kanału. Dziękuję, do usłyszenia.